Znajdujemy się w budynku przy ulicy Głowackiego
No, 7.
7 przez 5.
7. Tak, ze mną jest Sylwia i Tadeusz. Czy moglibyście opowiedzieć troszeczkę o sobie?
Ja męża straciłam. Marka Wiśniewskiego straciłam i po prostu nie mam zamiaru drugiego stracić.
Mhm. Jak dawno to było?
Rok.
Rok.
Rok temu, czyli jesteś wdową, tak?
Tak.
A ty, Tadeusz, jaką masz historię?
Jaką ja mogę mieć historię? Po prostu oprócz tego, że jedna baba też mi poszła do gleby. No i co ja mam? Nic. I poznałem ją przez Marka, bo to mój najlepszy kolega.
No.
Razem żeśmy samochody naprawiali. I dlatego ją poznałem.
Ale naprawiliście w warsztacie gdzieś tutaj na terenie Kędzierzyna?
Tak. U Sławku, no Stacha.
Aha. W Kędzierzynie?
W Kłodnicy.
W Kłodnicy.
U Stacha żeśmy naprawiali samochody.
No.
Sylwia, a ty jesteś również z Kędzierzyna, rozumiem, tak?
Z Pogorzelca.
Nie, ja po prostu mieszkałam na Orzeszkowej.
Z Pogorzelca.
Mhm.
I ja też jestem z Pogorzelca, dlatego się znamy.
A jak trafiłaś tutaj, do tego mieszkania?
Po prostu pierw byłam w Kłodnicy, nie w Kłodnicy, tylko w Sławięcicach.
W Sławięcicach. Tam dla bezdomnych.
A w Markocie, tak?
No, 2,5 lata byłam tam i dostałam te mieszkanie.
Mhm. Czyli prawdą jest, że osoby, które przebywają w tym ośrodku, po prostu dostają szansę i dostają mieszkanie, do którego mogą się przeprowadzić, tak?
No. Tak, oczywiście.
Ale trzeba jeszcze umieć zagospodarować.
A z czego się, Sylwia, utrzymujesz w tej chwili?
A, koło niego.
Znaczy z opieki dostajesz pieniądze.
No, trochę, trochę, trochę dostaję opieki, a potem on mi pomaga.
Mhm.
No.
A pracowałaś zawodowo w życiu?
Nie, tylko te 40 godzin tylko pracowałam.
Nie, nie pracowała zawodowo. Nie ma żadnych świadectw.
Nic.
Czyli nie ma szans raczej na emeryturę, tak?
Tak.
Bo już dostała 3 razy odmowę.
No.
Nawet tą minimalną nie ma szans?
Nie.
Nie ma możliwości, ponieważ tam jest coś napisane, ja to czytałem. Brak, cholerny świat. Brak fundu, coś tam jest. Cholerny, nie chcę się szukać, ale brak jakichś zabezpieczeń, że nigdy nie miała opłaconych składek. Co z tego, że ona w opiece robiła i ten, jak oni nigdy za nią nie płacili.
A czyli byłaś opiekunką może, tak?
Nie.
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 Po prostu sprzątała, wie pan.
Aha.
No liście, trawę, wszystko się siągnie.
Ale nikt nie płacił. I to mnie właśnie dziwi, że to jest państwowa firma, która nigdy nie płaci za ludzi ubezpieczenia.
No nie.
A on w ogóle nic nie ma socjalnego. Co, tylko tyle te 600 zł, czy dostanie z tego to mieszkanie, to przecież ja też muszę to wszystko, swoje mieszkanie muszę zapłacić, jej pomóc i co to ja też jestem.
Mówiłaś, Sylwia, że jesteś schorowana. Możesz coś więcej powiedzieć? Co ci dolega, co ci jest?
Nic.
Przestań kłamać.
Tylko ta noga mnie boli.
Noga, to kolano, no i masz palpitację serca, masz tam wydruk od lekarza.
Dobra, przestań, przestań.
No, ale to taka jest prawda, no ludzie, czego ty się boisz?
Ja się boję.
No ja wiem o tym, że się boisz, no.
No, 3 razy, kurde, odmówiłam pogotowie.
Ale wiesz, że może przyjść taki moment, że to będzie taki poważny stan,
Już jest poważnie.
On mi pomoże.
że trzeba będzie być może nawet pójść do szpitala, tak? Się przebadać.
Oni cały czas kombinują, jak ją do szpitala, ale ona za każdym razem robi no, negatywnie i nie chce, no i koniec. Boi się. Boi się szpitala i już.
Marek mi mar.
Dobra, już o tym Marku, to jest
No. Wiśniewski mar mi, kurde.
mój najlepszy kolega, ale to nie chodzi o to.
No. Ja się boję.
A ty się boisz i koniec. Marek też nie chciał do szpitala iść.
No, 3 razy było.
Sylwia, powiedz, ile masz lat?
Ja 61.
61. Mhm. To raczej trudno jest ci wchodzić tutaj po schodach, prawda? Bo to jest drugie piętro.
Tak, tak. No.
Budynek jest stary, wysoki.
Ale nie szkodzi, są za to uczciwi sąsiedzi.
No.
Ja mam na parterze, też mam uczciwych sąsiadów, także nie jest tak źle. Jak chcę, to będzie albo u mnie, albo ja jestem u niej i koniec.
No właśnie.
I tak muszę robić wszystkie zakupy, to ja robię.
Tadeusz, jest wiele w tobie empatii, dużo dobra.
No.
Skąd to się bierze, powiedz mi? Na pewno z domu, bo to jest kwestia kultury, prawda? Wyniosłeś. Powiedz coś o sobie więcej.
O mnie?
No.
Cóż ja mogę powiedzieć? Trochę
Mój kochany mój.
sportem się zajmowałem i sport mi dał dużo rzeczy.
A w jakiej dyscyplinie?
No, trochę i w piłkę grałem i tu jest sąsiad, który w hokeja żeśmy grali dawno temu, już nie nieprawda. Trochę miałem wypadków, kręgosłup miałem walnięty, że wszyscy mówili, że <clears throat> już nigdy się nie podniosę. I dlatego mówię, że życie to jest życie. Trzeba go wykorzystywać ile się da.
Życie jest pełne niespodzianek, ja się o tym przekonuję zawsze, kiedy realizuję te filmy, ponieważ spotykam ludzi, którzy są w potrzebie.
A wie pan co, ja jestem tak, inaczej przez ty żeśmy przeszli, nie?
Oczywiście.
Ja jestem tak, że jeżeli umiem sobie pomóc, to sobie pomagam. A po drugie jeszcze mam dwie siostry, które nigdy mnie nie zawodzą.
No, Bronia i ten, i Danusia.
I Danusię. No i nie licząc tego, że jeszcze mam bardzo wielką rodzinę.
No.
Co najmniej oho, ho i więcej.
Czego potrzebujecie teraz? Co by wam się najbardziej przydało w tej chwili?
Ja tak. Ja jestem ze strony minimalizmu, ale Sylwia by potrzebowała automat, jej się zepsuł, trzeba było wziąć tą franię, wyciągnąć.
Jako pranie ten dom.
No to jest taka, frania to jest taka mała pralka.
No.
No.
Tylko mi potrzebne, tylko to.
Tylko automat się zepsuł.
No.
Ja go z góry go nie zrzucę, nawet przez okno, gdybym go chciał zrzucić, to też nie rzucę. A wynieść, muszę go wziąć, porozkręcać
Tylko to. I telewizor.
i a po co ci telewizor?
Tak, dla mnie. A mogę zapalić, proszę pan?
Telewizor...
Oczywiście, bardzo proszę, śmiało.
Nie, znaczy ja nie palę.
Jesteście u siebie przecież.
On nie pali, ja palę.
Ja nie palę, bo nigdy nie paliłem.
Ale tak wracając, Sylwia, do twojego serduszka, to wiesz, że powinnaś ograniczać, prawda, papieroski. Bo to jest niebezpieczne właśnie.
Wszyscy mówią, nie, nie wolno, nie wolno, nie wolno, kurde. Dajcie mi spokój, kurde, już. On też mi powiedział, że mi nie wolno palić.
Bo ja nigdy nie paliłem, chociaż się na Pogorzelcu wychowałem, ale nigdy nie paliłem.
Dobrze, na Orzeszkowej, nie?
Ja z Bożka.
No, a ja na Orzeszkowej mieszkałam.
Na Orzeszkowej kiedyś było.
Jak miałam 18 lat.
Sylwia, czy możesz mi jeszcze powiedzieć, czy dużo jest takich osób na terenie Kędzierzyna, które ty byś znała, które właśnie wyszły z Markotu i otrzymały mieszkania i sobie radzą?
No i właśnie daję radę tu.
To jest tak. Ludzie, którzy stamtąd wychodzą, ja to widzę po niej i po jej znajomych, którzy wychodzą i idą w kanał.
No.
I ja to rozumiem. Można się napić, można wszystkiego, ale trzeba wszystko pilnować. Gdybym ja tego nie pilnował, to już jest dawno ex misja.
No. Tak.
No, a ja jestem taki, że ja mam inne wychowanie. Ja jestem z Pogorzelca i mam faszystowskie wychowanie. Nauczyli mnie od samego dziecka prania, gotowania i wszystkiego. I ja muszę ją wszystkiego uczyć. Ona tam przyszła stamtąd.
Sławięcice.
No.
Tam siedziałam 2,5 lata.
Ciężko jest.
Mhm.
Ciężko.
Tak, ja wiem, że tam jest ośrodek, oczywiście.
No.
No. Ja znam takich ludzi, co tam...
A jak ja dostałam to mieszkanie, byłam szczęśliwa jak cholera.
No ale co z tego? Marek nic nie miała, ale za to miała męża, znaczy Marka, który był, nikt nie wiedział o tym.
Nic nie miałam. No.
Ja dopiero się, jak mu badali, krew mu badali, dopiero się okazało, że on ma w sobie narkotyki.
No.
Ma, nie wiem, czy on to łykał, czy jakieś kupował inne, bo po rękach też on nie.
Nie wiem.
Dopiero jak mu krew wzięli, to przecież przy mnie to było.
No. I pękały, pękały, pękały.
Dopiero się okazało, że jest i cały czas mu żyły pękały, nie? Przecież ja go musiałem karmić. To był mój kolega. Naprawdę mój kolega. 30 lat. 30 lat z nim samochody robiłem. Ale co? Pagib, pagib. Gdyby nie...
Ile miał lat?
Marek?
Tak.
Marek Wiśniewski.
Zaraz, czekaj, Marek miał tyle co ja, no to
No, 65 lat.
65, bo tak, ja jestem z tobą rok, no to Marek miał 64, no.
No. No.
5.
Czy 5, no obojętnie.
No, a czy...
On był na 65 lat, Sylwia. Umówiliśmy się, że on zrobi imprezę w domu.
Tak.
No i jakoś nie zdążył, pół roku mu zabrakło.
Nie zdążył, nie. No.
No.
A teraz 13 będzie...
No co, 13 maja to będzie co jego?
Nie, nie. 13 będzie kurde pieczony w czerwcu.
No to dobrze, to obojętnie.
No.
Zmarło mu się, to mu się zmarło. Ja o ludziach źle nie mówię.
No nie, nic. I padaczkę dostał i
No jest że nic, bo alkoholową, to zacznijmy od tego.
Przepraszam.
<laughs> Nie szkodzi. Czego można wam życzyć w takim razie?
Ja tylko chcę tak. Nie powiem
No.
to, co Marek chciał.
No.
Marek chciał 120.
No, 120 lat chciał żyć.
I 65 poszedł. Mój ojciec chciał też 120 i 66, albo ile miał stary?
65.
No też, no tyle co Marek.
No. No.
Moja mama 55. Także ja tylko chciałbym
Życzenie, o.
o 777 lat.
A moje kochane. Ty mnie, no.
Właśnie. To jest to. Nigdy 120. 120 to tylko Mojżesz przeżył 120 lat. I mi się zdaje, że są ludzie, co żyją 118, 100 coś tam, ale 120 to tylko żył Mojżesz. I chyba uważam, że to jest taka górna granica, co ktoś tam wyznaczył. I już chyba nikt tego nie przekroczy.
Ja wiem, że muszę iść do szpitala z tym sercem.
No koniecznie, koniecznie, bo
Ja wiem.
No konieczna, konieczna, konieczna.
musisz zadbać o siebie. Tym bardziej, że widzę, że masz kogoś, komu na tobie zależy i warto się starać.
No konieczna. No. No. Konieczna, konieczna. Konieczna mam. Panińskie konieczna.
Panieńska konieczna.
No.
Z Pogorzelca, z Orzeszkowej, a ja z Arki Bożka. Kiedyś też mieszkałem tam, ale jestem z Pogorzelca.
Konieczna, konieczna. Nie szkodzi.
Ten mój sąsiad też jest z Pogorzelca, tylko że on jest z Tysiąclecia.
Nie szkodzi.
Tam mieszkał na pierwszym piętrze.
A ja na drugim piętrze.
Zresztą dom, ty na drugim. No.
No.
Także ja tutaj prawie wszystkich ludzi znam. Teoretycznie. Praktycznie to już jestem do tego, że nie ten. A ją szanuję, bo szanuję i koniec.
Dobra, dobra. Poniedziałek pojedziemy do tego szpitala.
Nigdzie nie będziemy jechać w poniedziałek. Poniedziałek to jest taki dzień, Że nie lubię w poniedziałki niczego załatwić.
Właśnie pojedzie ze mną. My byliśmy tutaj w tym szpitalu.
Tak.
No,
Lekarz powiedział, że dwie nogi mają mi zetnąć.
A to jest jakiś termin określony, czy nie?
Nie.
nie ma żadnego terminu, po prostu ona była razem ten i ja mówię, panie doktorze, no jak pan, mówisz pan dwie nogi ściąć?
Nie.
On mówi, no przepraszam, mówi, to jedną tylko obetniemy, nie?
No.
Ja mówię, to nie pan co, ja mówię, dziękuję i już. Ja mówię, idziemy, co ja będę z kimś rozmawiał, ja go, nie wiem, czy on był trzeźwy, bo w ogóle nawet twarzy nie odwracał do nas, tylko cały czas tylko mówi, ściąć jej dwie nogi i koniec.
Trzeźwy albo nie trzeźwy. No, no.
I wszystko. A ja sobie myślę, no ludzie, to ja po takim połamaniu kręgosłupa, tu chodzę, normalnie się ruszam i jeszcze dużo ćwiczyłem, no bo kiedyś dużo ćwiczyłem. Teraz przestałem, bo już mnie też kręgosłup siada, nie? Ale nikt mi nie powiedział, że mi dwie nogi ma obciąć.
No.
Uff, to dopiero lekarz. Nawet bym, chyba miałem nawet tam tą kartę miała, że jak on się nazywał, zapomniałem jakiś.
Ja po prostu wyrzuciłam tą kartę.
Sylwia, Tadeusz, życzę wam dużo zdrowia, żeby wam się ułożyło.
Dobrze.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
No, dziękujemy.
Ja też dziękuję za to, że cokolwiek tam. Cieszę się, że jak mam, tak mam i cieszę się z tego, że żyję. O, to jest ważne, że ja mogę chodzić.
No właśnie.
Jak ja widzę ludzi, co na wózkach, na tym, tak im współczuję, że... A zresztą nikt mi nie mówił, że ja kiedykolwiek będę chodził. Nikt, bo po takim połamaniu kręgosłupa to nikt nie dał mi szans, ale ja 2 lata ćwiczyłem, 2 lata, cały czas. Ja nawet nie umiałem podnieść widelca, ale starałem się, starałem się, starałem się, aż się nauczyłem taki kij do zasłon podnieść. Nawet tak nie umiałem, nic. To jakoś, tylko że to wszystko musi być. Wszystko jest z czasem. Nie ma.